Cześć, dziś na stole telefon dziwny i ciekawy, czyli Nokia C trzy zero jeden. Dlaczego uważam ten telefon za dziwny i ciekawy? Ze względu na jego formę. Mamy tu do czynienia z dotykowym wyświetlaczem i klawiaturą fizyczną. Klawiatura fizyczna jest dosyć mało praktyczna. Myślę, że o wiele lepiej byłoby zastosować wyświetlacz, który pokryłby całą bryłę urządzenia. Z drugiej jednak strony w takich specyficznych proporcjach tego ekranu ciężko byłoby umieścić dotykową klawiaturę QWERTY. Można by powiedzieć, że ten telefon jest takim przedsionkiem współczesnego smartfona, a właściwie czymś pomiędzy smartfonem a telefonem klasycznym. Wiele osób kojarzy pierwsze smartfony z dotykowym wyświetlaczem, nic bardziej mylnego. Przykładem są chociażby Nokia trzydzieści sześć pięćdziesiąt bądź siedemdziesiąt sześć pięćdziesiąt, wcześniejsze modele. Ten telefon to takie jakby połączenie i smartfona, i klasycznego telefonu. Takie dziwadełko. Znajdujący się dziś na stole egzemplarz jest w pełni sprawny. Nie będziemy do niego zaglądać, żal go rozbierać. Jest to dosyć ładny telefon. Na jego obudowie znajdziemy właśnie, to też taka ciekawostka, stare gniazdo ładowania na bolec i port micro U S B, czyli połączenie tego klasycznego świata i tego w miarę współczesno-smartfonowego. Przez oba porty można naładować ten telefon, a pomiędzy nimi znajduje się gniazdo mini jack. Na jego pleckach znajdziemy aparat o rozdzielczości pięć megapikseli, obok którego umieszczono lampę błyskową. Urządzenie, jak nie trudno się domyśleć, robi zdjęcia rozdzielczości do pięciu megapikseli. Wideo zostało ograniczone do rozdzielczości V G A. Na przodzie, tak jak już wspomniałem wcześniej, fizyczna klawiatura i ekran dotykowy, który jest niesamowicie niewygodny i nieprecyzyjny. Na prawym boku urządzenia znajdziecie przycisk spustu aparatu, przyciski głośności i przycisk blokady, po którego wciśnięciu możemy przeswipe'ować do odblokowania telefonu. Jak widzicie, coś tutaj <laughs> nie za bardzo działa. O, odblokowało się i po odblokowaniu można go ponownie zablokować, wciskając tenże przycisk. Jest on jednak tak bardzo, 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 bardzo źle umieszczony. Praktycznie rzecz ujmując, w ogóle nie odstaje z obudowy. Jego użycie jest bardzo niewygodne. Jeżeli ktoś nie ma długich paznokci, no to będzie miał problem z jego wciśnięciem. Po drugiej stronie nie znajdziemy nic.
Na spodzie również. Jak zauważyliście, dzisiejszy egzemplarz jest obrandowany przez sieć Plus. Pod baterią urządzenia nie znajdziecie zbyt wiele. Blokuje ona możliwość umieszczenia karty SIM, aby można było ją umieścić. Należy zdjąć baterię. Co ciekawe, styki baterii są dosyć specyficzne, takie umieszczone w takim jakby gniazdku i z samego urządzenia odstają takie jakby blaszki. Jest to dosyć nietypowe rozwiązanie. Oprócz pojedynczego gniazda na kartę SIM znajdziemy też slot na kartę microSD. Urządzenie podobno posiada pamięć wbudowaną o pojemności stu dwudziestu megabajtów i podobnoż sto dwadzieścia osiem megabajtów pamięci RAM. I posiada procesor, który podobno taktuje z częstotliwością jednego gigaherca. Jak możecie zauważyć, po wyjęciu baterii, tak jak we wszystkich starych, niewspółczesnych telefonach, niestety resetuje nam się zegar i data. Bardzo uciążliwa przypadłość. Ciekawostką jest to, że to urządzenie łączy się z sieciami Wi-Fi, a do łączności mobilnej korzysta między innymi z U M T S, wiadomo, G P R S również. Ekran urządzenia wyświetla dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy kolorów, posiada rozdzielczość dwieście czterdzieści na trzysta dwadzieścia pikseli, a jego wielkość to dwa i cztery dziesiąte cala. Spróbujemy połączyć się z internetem. Jak możecie zauważyć, scrollowanie treści na tym urządzeniu jest niesamowicie nieprzyjemne. Bardzo często zdarza się wcisnąć jakąś nieodpowiednią opcję. Spróbujmy z Wi-Fi, Nokia Mobi. Spróbujmy z czymś szybciej. Na przykład Google. No i tu się zaczyna zabawa z tą klawiaturą. Jak widzicie, sieć działa.
Ale scrollowanie tego to istny koszmar. Ciekawe, czy uda się wejść na stronę Nokii. Tu się nic chyba nie da zrobić. Spróbujmy. Nie da się niestety z powodu certyfikatów. Strasznie niewygodne. W ogóle nie mam bladego pojęcia, jak posługiwać się tą przeglądarką. Bardzo długo ładują się treści. Jak tu przejść do innej strony? Hmm, spróbujmy. Może jakimś cudem YouTube. Mhm. Coś się ładuje. Coś się ładuje. O, o. Nieprawidłowy certyfikat. Jak zapewne się domyślacie, skoro jest gniazdo jack, urządzenie pozwala również na słuchanie muzyki, obsługuje format M P trzy, pozwala również na słuchanie radia. Aplikacja aparatu, no jak przystało na te starsze, wcześniejsze Nokie, umieszczona jest w bardzo dziwny sposób. Trzeba przejść do zdjęć. Dopiero tutaj kryje się aplikacja kamery. Sama aplikacja aparatu też tak troszeczkę trąca myszką. Pewne mm, opcje są poukrywane mm, pod menu kontekstowym i pojawiają się, znikają randomowo. Chociażby właśnie możliwość włączenia, wyłączenia lampy błyskowej, przejścia w tryb kamery.
Jest to takie troszkę niewygodne, chociaż jak na tamten czas jest to intuicyjniejsze niż w Samsungu C trzydzieści trzy dwadzieścia dwa, który, którego gdzieś tam widzieliście. W gorszych warunkach oświetleniowych nie trudno o rozmazanie zdjęcia. Mamy też tutaj cyfrowy zoom, on bardzo delikatnie przybliża i nie warto go używać. A jak wyglądają zdjęcia robione tym aparatem? No jeśli mamy dobre warunki oświetleniowe, to muszę powiedzieć, że jak na tamte lata są, jak dla mnie, bardzo zaskakujące. Bardzo pozytywnie zaskoczył mnie ten telefon, co możecie zobaczyć teraz. Natomiast jeśli chodzi o jakość wideo, no to jest tragedia. Jest to takie totalne retro. Telefon pozwalał na korzystanie z aplikacji napisanych w języku Java. Był też sklep z aplikacjami Ovi Store, za pośrednictwem którego można było te aplikacje instalować. Teraz już na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będzie to działało, chociaż spróbujmy zobaczyć. No niestety, tak jak przewidywałem, nie udało się połączyć. Te usługi już po prostu nie działają. Ja tutaj taka trąba, na samym początku nie wspomniałem, kiedy to urządzenie miało premierę, a to jest bardzo ważne. Pojawiło się ono na rynku pod koniec dwa tysiące dziesiątego roku i w tamtym czasie miało już bardzo zaawansowaną smartfonową konkurencję. W dwa tysiące dziesiątym roku na rynku to już były smartfony, które cenowo były przystępne dla przeciętnego Kowalskiego. Mimo wszystko uważam, że był ciekawy, bo to w sumie taki odważny, chociaż niezbyt praktyczny eksperyment. No i ten wyświetlacz, spójrzcie na ten dotyk, no jakiś istny dramat. Przejdźmy sobie do ustawień, spójrzmy na to, co ja nie kryję, bardzo lubię, czyli motywy. Mamy dostępnych pięć motywów. Zacznijmy od ciemnego.
Jasny, odwrotność ciemnego. Nokia, czyli ten domyślny, który widzieliśmy. Plus bazuje na Nokii. Tu też nie wydarzy się nic ciekawego, jest tylko inna tapeta. No i mm, ostatni motyw to yy, chłodna szarość. Szkoda, że te motywy nie mają dołączonych jakichś tapet. O rety, znowu Opera. I widzicie, znowu coś się przez przypadek wcisnęło. Masakra. Poza tym z łączności, jak możecie zauważyć, ikonkę Bluetooth. Inaczej być nie mogło. Takie urządzenie, no, wypadałoby, aby już pozwalało na komunikację po Bluetooth. Tak z ciekawości spróbuję je sparować ze słuchawkami po Bluetoothie. Ciekawe, czy, czy się złapią. Bluetooth on. A tu powinienem przejść w tryb parowania.
Bluetooth pairing.
I są już widoczne słuchaweczki. Ale czy się złapią?
Bluetooth connected.
Ale numer jednak działa. Ciekawe, czy jest jakaś muzyka, której by można było posłuchać. Radio bez słuchawek nie ruszy, chociaż spróbujmy podpiąć kabel. Może złapie kabel jako antenę.
Bluetooth disconnected.
I rozłączyło po podłączeniu kabla jack. Czyli radia się po Bluetoothie nie da słuchać. Taka ciekawostka.
No, w każdym razie słuchawki się parują. Jeśli byłaby jakaś muzyka, no to, to dałoby się jej słuchać po słuchaweczkach na Bluetooth. Na koniec jeszcze wspomnę o czymś, o czym powinienem wspomnieć na początku, czyli o metalowych pleckach, które Nokia uwielbiała umieszczać na swoich ostatnich urządzeniach. Służyły one, tak mi się wydaje, troszeczkę jako antena. Tutaj jest jakieś takie wyprowadzenie, taka blaszka. Cała reszta urządzenia zbudowana jest z plastiku, ale sprawia wrażenie solidnego. No cóż, no i to chyba na tyle na temat tej ciekawostki przyrodniczej, która w dniu swojej premiery troszeczkę trącała myszką. Nokia lubiła eksperymentować, bawić się formą, może troszeczkę zbyt konserwatywnie. Miłośników tej. Chociaż jak wiecie, BlackBerry dla przykładu miało tych swoich miłośników tej tradycyjnej klawiatury. Może producent myślał w ten sam sposób. Z drugiej jednak strony, jak skończył dział mobilny BlackBerry, no to już dzisiaj wiemy. Dla mnie jest to dosyć ciekawy i wartościowy eksponat, ciekawy kawałek historii. Chociaż gdybym miał na co dzień z niego korzystać i z tego okropnego, strasznie nieprecyzyjnego dotykowego ekranu, dostałbym chyba kręćka. No i to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Zapraszam do oglądania następnego. Cześć.